Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z Mafii 1, edycja ostateczna. Mamy w tym momencie udać się do domu Sergia. No i Sergio Morello to jest oczywiście brat Dona Morello, z którym obecnie mamy wojnę. No i mamy za zadanie Sergio oczywiście zabić, w związku z tym, że jest on oczywiście bratem Morella. Dobra, jaki tutaj sobie samochód wziąć? No to sobie ten weźmiemy tym razem. Weźmy sobie ten. Jedziemy więc Sergio Morella zamordować.
The news desk of WLH 570, a special report on crime in our city.
Jest to oczywiście kolejny cel na naszej liście. No w sumie niby ten Morello jest taki potężny, niby
It had been hoped by lawmakers and the general public alike that the end of Prohibition would cut off the mob's air supply.
taką władzę ma, jakby nie patrzeć, to jakoś wielu ludzi nie musimy zabijać, żeby się do niego dobrać. No zabiliśmy na początku tego Gilotego, czyli gościa, który no był na nas zły z tego powodu, że zabiliśmy mu syna.
But 2 years since the repeal of the 18th Amendment, it seems to have merely added fuel to the conflagration of crime that engulfs the country.
No cóż, trzeba było lepiej swojego synalka wychować, przede wszystkim nie robić z niego gwałciciela.
It would appear that removing the conditions that created a new type of virulent gangsterism is not going to remove the problem.
Koleś sam jest sobie winny, że syna stracił tak naprawdę. Natomiast już do tego syna dołączył, no i tam się spotkali w piekle. Miejmy nadzieję, że przesłał mu pozdrowienia ode mnie, zanim go zabiłam.
Criminal empires that amassed such wealth and power in the last decade and a half are simply too powerful, too deep-rooted to simply be swept away.
Bądź co bądź. Teraz mamy zabić Sergia. No i właściwie jak już zabijemy Sergia, to wiecie, to można samego Morella zabić, więc no niby Morello jest taki tutaj potężny, niby jest skreowany na takiego potężnego bossa, a jakby nie patrzeć, to wystarczy tylko i wyłącznie dwie osoby zabić, żeby już jego samego Morella zabić.
The more established of these organizations are consolidating their power. The competition between them continues to bring violence and bloodshed into the public square.
Więc w sumie stwierdzam, że może ta wojna z Morellem mogłaby być trochę dłuższa, a nie tylko by się sprowadzała do zabijania dwóch osób, żeby się do niego dobrać, choć to nie sobie coś, no ale to akurat remake'u w sumie nie można o to do końca obwiniać, bo tak już było też w oryginale, że
We saw this in Empire Bay with the Vinci Moretti War that ended in the car bomb killing of mob boss Tommaso Moretti. Gangs such as the Vinci family are now, in many cases, highly sophisticated, well-organized international operations.
wystarczyło też zabić Goletego i Sergia, żeby rozprawić się z samym Marco Morello.
They owe their success to their brutality and to the many lawmen and legislators in their pockets. Yes, don't allow yourself to be mistaken.
No ale tylko jedynie wspominam o tym, że jak na Dona, który ma taką władzę, no to niewiele trzeba, żeby go zabić w sumie.
The mob may be the instigator, the driving partner, but the corrupt politician or the dirty cop is the facilitator, and both roles must be played for organized crime to flourish.
I naprawdę, Mawiec można krytykować ogólnie za to, że bywa monotomna, ale jakby nie patrzeć, to okej, Mawiec może być monotomna, gdy mowa o tych biznesach, które trzeba przejmować, ale jakby nie patrzeć, Mawiec realistycznie przedstawia obalenie mafii, jakby się tak na to dłużej zastanowić.
I've heard it mentioned in certain newspapers that the upward trajectory of the economy would quell the mob's opportunities to exploit police and lawmakers.
Za sensowne jest to, że zanim się dobierzemy do głównego bossa danego miasta, no to najpierw trzeba dorwać jego rodzinę, dorwać jego poruczników i to trwa faktycznie i to też bywa monotonne, no ale do tego sprowadza się obalenie mafii właśnie.
That sadly doesn't appear to be the case. Those engaged in corruption are not doing so to put food on the table. City officials and public servants earn more than most, and did so even at the height of the Depression.
Więc w sumie jakby się tak dłużej nad tym zastanowić, to Mawiec nawet realistycznie przedstawia tutaj działania Lincolna i to, w jaki sposób on próbuje obalić Sala Marcano.
So that frankly does not wash. Plenty of people far worse off live without sin. As we have seen in Lost Heaven, standing up to the mob can be a dangerous game.
No i też trudno nie stwierdzić, że Sal Marcano mimo wszystko jest zdecydowanie potężniejszym donem, skoro trzeba się bardziej namęczyć, żeby go dopaść, a w przypadku Morello to co?
Suspected mob hits carried out against officials in a number of American cities attest to that.
Dwie osoby zabijemy i już się będzie można z samym Morello rozprawić.
What are our state and federal governments doing to ease public concern?
No ale dobra, jesteśmy na miejscu.
What can we expect from J.S.
Zachowaj ciszę, nie
Yeah, that's gotta be Sergio's car.
zwracaj uwagi nikogo.
How am I gonna get through to it?
Serio? Poważnie? No tutaj są ci jego ludzie.
Czy ja bym dał radę tędy przejść? Czy nie, to mi nie przejdzie tędy? No tędy co najwyżej.
Other guys get all the best jobs. Sick of being out here.
Dobra, udało się. Jestem w szoku, że się udało, tylko teraz, żeby mnie tamten nie zauważył. Jak będę wychodziła. Jak się będę kierowała do budki telefonicznej. Wow, damy radę! No, to mi się udało dobrze zrobić. Dobrze udało mi się ten fragment przejść.
Yeah, I'll be home before supper. Hey, you want to go dancing this weekend? Maybe drop the kid off at your pop's place. Yeah, I'm still here.
Nie, zginie ta kobieta.
Oh, Christ. Hey! Stop! No, no, no. Pick up, pick up, pick up. Vinny. It all went bad.
Hey, pull it together, Tom. Whatever happened, happened. There's nothing you can do about it now. Sergio's luck is running out.
What are you talking about?
Sam and Paulie have found him. He's in Georgie's restaurant across town. You need to get over there fast.
Okay.
W oryginale ta misja była zdecydowanie dłuższa, było o wiele więcej prób zabicia Sergio. Bo też w oryginale poza próbą z pociągiem, no której oczywiście nam nie pokazali w oryginale, to w sensie, że to mi... A to właściwie ludzie Salieriego próbowali tak zabić Sergio, ale im się to nie udało, w oryginale zostali zabici.
Now, for a news report. And the biggest story of the day is that the chief of police admits his men have yet to apprehend any suspects in the brazen public assassination of City Councilor Roberto Gilotti.
A tutaj z kolei nam tej próby zabicia nie pokazali w ten sposób, tylko w inny, że Vincenzo i Sam gonili tego Sergia. Ale jeszcze było parę innych prób zabicia go, na przykład też była akcja, że on był, z tego pamiętam, była taka akcja w oryginale, że on był przy budce telefonicznej, Paulius go miał zastrzelić, ale musiał zatrzymać o broń i przez to oczywiście Sergio im uciekł.
Gilotti was gunned down while giving a speech at his own birthday party aboard the paddle steamer Evan Queen. According to eyewitness reports, the assassin made a daring escape by motorboat, aided by a number of associates, all under the cover of a lavish fireworks display.
Więc tych prób było znacznie więcej, a tutaj jedna próba nieudana i już teraz kolejna próba. To będzie teraz ponownie no zabicie Sergio i ta próba już nam się powiedzie.
The public nature of the slaying, as well as the degree of professional
Więc no w oryginale Sergio był zdecydowanie większym szczęściarzem, szczerze mówiąc. I też ta misja była zdecydowanie dłuższa. No bardziej szczerze mówiąc stwierdzam, że ta misja jednak bardziej mi się podobała w oryginale.
Tom, you okay?
Yeah.
Choć w remake'u ta misja będzie miała lepsze zakończenie.
Car bomb. Things house.
We could draw about it later. Right now, we gotta get that bastard. Let's go.
What the hell?
We got a message from Mr.
Sergio jest tchórzem.
Salieri.
No! Kill these clowns!
First we take you out, then it's your boss. Come on, Tom, got no end to these jobs. You enjoying your meal? Try the special, fellas.
Sergio jest tchórzem i tutaj to w tym momencie widać, że był skłonny zasłonić się kobietą, by tylko przeżyć.
Reload, Sergio's getting away.
Dobra, ścigamy go.
Get me out of here!
Motherfucker! Oh, he's gone! Go get him, Tommy!
Na motocyklu.
Come on! Let's get back to the car. We gotta catch up before that idiot gets himself killed!
Bo w oryginale tego nie było. W oryginale ścigaliśmy go w momencie, gdy ludzie Salieriego nie byli w stanie go wepchnąć pod pociąg, to potem go ścigaliśmy normalnie w oryginale. Ale samochodem. A tutaj z kolei motocyklem. Po próbie zabójstwa go w restauracji, która się nie powiodła. Dobra. Okej, na tym motocyklu się tak trochę ciężko jeździ, szczerze mówiąc, stosuję, że nie jest łatwe sterowanie motocyklem na realistycznym trybie jazdy, ale dobra, postaram się tego nie zepsuć, tylko no, trzymać blisko tego Sergio, żeby nam nie uciekł. No, jebana taksa! Ja pierdolę! Mój stary kumpel po fachu mi przeszkadza. A co, no stary, no bo już dawno przestałem pracować jako taksówkarz, a to w zasadzie to mi został. No ciężko mi się wczuć w Tomiego, co mówię, naprawdę. Ja nie potrafię się z nim utożsamiać. To jest koleś, od którego trzymałabym się z daleka. W prawdziwym życiu. Zdecydowanie chciałbym się trzymać od niego z daleka.
So get it!
Bardziej naprawdę, jestem skłonny się bardziej utożsamić z Lincolnem niż z Tomim. A niby tutaj Tommy ma taki kodeks moralny, że no... Nie chce zabijać kobiet. Nie mogę strzelać. No, swoją drogą tam znowu Pauli i sam go próbowali dopaść, ale oczywiście im się to nie udało! Skubany. No szczęście jakieś to ma, powiedzmy. Jakieś szczęście ma. Ale może być tak, że niebawem to jego szczęście się wyczerpie.
Zresztą wygląda się bardziej utożsamiam, bo Lincoln jest tak bardziej moralnie dobry niż Tommy. Lincolnowi bardziej można współczuć z drogi! To jest cud, co ja go jeszcze nie zgubiłam. No serio, naprawdę. Tutaj jest jakieś strajki, ad strajki, jakieś protesty. Bardziej to były protesty niż strajki. Wszystko oczywiście chce nam zaskoczyć. Byle tylko Sergio nam uciekł. Ale gdzie to zamierzasz uciekać, Sergio? No, Sergio Perez. <laughs> Nie no, Sergio Morello to jest, a nie Perez. Serio? I zabiją mnie. No zabiją mnie, bo tam się zatrzymali, ja pierdzielę. No jedźcie! Ach. A teraz ich zgubię, no.
Move out the way!
Sama się zsuwaj z drogi. To cię straciłam przez to, że się tam zatrzymali, niestety. A nie mam jak strzelać z motocykla, niestety.
Motorcycle heading for us.
Dobra, on chyba będzie zmierzał do portu.
Goddamn maniac!
Do swoich ludzi. I chyba za chwilę dotrzemy na miejsce, no. Dobra, to jesteśmy na miejscu. Jaka egzekucja?
What are you idiots doing? Kill that motherfucker!
Okej, no to teraz się będzie trzeba do niego przedostać.
Get every guy we got down here now!
Hey, he's coming this way!
No, schowaj się, Tommy! Co ty robisz? Dobrze, przynajmniej życie mam zregenerowane.
Moving into cover.
No to tutaj będzie nas czekać naprawdę długa, długa męczarnia. Będzie się trzeba do tego Sergia solidnie przebić. Skubany. No wyłaź.
Here.
Okej. To oczywiście nie koniec. Będą kolejni jego ludzie. Chcę oczywiście to rozejrzeć, bo całkiem możliwe, że tutaj jakąś kartę mogę znaleźć papierosową. Nie, na pewno to jest jakaś karta papierosowa w sumie, bo tutaj gdzieś jest karta papierosowa z tym Sergio właśnie. I spróbuję ją znaleźć.
Get rifles up high! Pick him off! Get him in your crosshairs and pop his fucking skull!
Sergio, to naprawdę myślisz, że ze mną wygrasz? To cię przeliczysz. Ha! Zastrzelony! I to z takiego dystansu, z pistoletu, to mi się podoba. Headshot! Byłaś.
Jesus! Take this!
Ja już nie mam amunicji do Tomigana niestety.
Moving up with the Tommy.
A tak jest u mnie cienko z amunicją, szczerze mówiąc. Się chcę rozejrzeć po tych budynkach, bo tutaj wiem, że jest gdzieś karta na pewno do zdobycia. Mam nadzieję, że z tej karty nie przegapię. To jest amunicja, no amunicja się zdecydowanie przyda. To teraz można wejść na górę. Na górze ta karta może być. O, ten ma snajperkę? Znaczy mi się przyda ta snajperka do czegoś. No nie, bo oczywiście jak na coś tam nie ma ludzi, ci ludzie się pojawią oczywiście, gdy tam przejdę. No ale teraz jak na coś tych ludzi tam nie ma, szkoda. To z drugiej strony jakbym tam podesła najpierw, a potem wróciła tutaj. Bo tutaj nie ma tej karty, widzę. Mogłabym tak ewentualnie zrobić i ich spróbować pozdejmować ze snajperki. Bo tutaj na pewno nic pojawią, gdy ja przejdę. No oczywiście, że tak. No, widzicie? Mówiłam. Ale teraz bym się tam wróciła na górę specjalnie. I zdejmiemy ich ze snajperki może. Okej. O, ten jak się pięknie ustawił pod becką. No ale mam mało naboi, tylko dwa już mi naboje zostało, to słabo. Za wiele i tak tutaj nie podziałam. No ktoś tam jeszcze na mapie jest, ale się nie chce pokazać, skubany. Dobra. Chyba tyle. Bo było na tyle, jeśli chodzi o korzystanie ze snajperki.
Tutaj wejdę, bo tutaj, być może tutaj będzie ta karta. Jest gdzieś na 100% w tym porcie. Gdzieś tutaj jest, tylko mam nadzieję, że jej nie przegapię. Tu jej nie ma. O, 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 o! Jest, chyba jest! Jest, mamy! Znalazłam! Mamy to. Karty papierosowe. Sergio Morello. Szef związków zawodowych. Drugi w hierarchii brat najpotężniejszego gangstera w Lost Heaven. Sergio Morello ma pod komendą więcej ludzi niż ktokolwiek inny. Przez lata żył w cieniu swojego brata Marco Morella, lecz w końcu zdobył wielką władzę dzięki ruchom robotniczym. Wsparcie ze strony prostych ludzi pozwala mu jednym słowem zatrzymać cały przemysł w mieście. Cel, on sam jest tylko potężny, lecz u boku swego brata jest nie do zatrzymania. No, tak się składa, że obecnie jego brata tu nie ma, więc można go powstrzymać, bo nie ma tu jego brata.
I see him! Lining up a shot! Found him!
Headshot.
Take this!
Ach, trochę niestety mnie poranił. A to jeszcze nie koniec, będą kolejni. Dobra, gdzie wy jesteście? Gdzie oni są? Cholera! No nie, no nie mogę tam uciec. Ale ten, dobra, ten Tommy Gun jest tak niecelny. Kto do mnie nawala? Cholera jasna, kto do mnie nawala? Bo dostałem wrażenie, że ktoś z tyłu do mnie nawala. To jest dobra, muzyka się uspokoiła, więc chyba ich tutaj więcej nie ma, nie są kolejni oczywiście.
He's coming this way!
Becka.
Znowu snajper. Nie! Cholera, zginę! Nie, dobra, to jest ciężkie. Nie ma jakiejś apteczki tutaj? No na mapie oczywiście nie zobaczę. Znaczy, była apteczka, ale już ją teraz nie wziąłem w sumie niestety. To jest problem. Dobra. Snajper zastrzelony.
Get him off my ass!
No dlaczego ten Tommy Gun jest taki niecelny? Z pistolet bywa bardziej celny. No wyłaź! No co, jełopie, mam się do ciebie sama pofatygować? Proszę, pofatygowałam się.
What do I pay you for? He's tearing the docks apart!
Found him!
Gdzie wy jesteście?
I'm running for cover!
Nie! Jest naprawdę nieciekawie. Dajcie mi jakieś życie! No nie, no jest... Nie, zginę. Zginę, zginę, zginę. Nie, nie chcę zginąć! Naprawdę nieciekawie co zrobiło.
You're dead today, you punk!
Trafione. No ale to jeszcze nie koniec, będą kolejni. Apteczka! Jest apteczka! Dobrze! Apteczka mnie uratowała. Będę mogę wejść.
Hey!
No tu jest jeszcze jakaś apteczka.
End of the line! Your rifles up high!
Morello, get in the depot, we'll stop him!
Ta, powstrzymacie! Nie dacie rady.
I'm reloading!
Get him in! Shit!
Zastrzeleni. Znajdź wejście na dworzec. Dobra, tutaj się trzeba udać. A w oryginale trzeba akurat było pokombinować, jak otworzyć to przejście. A jak otworzyć tą bramę, gdzie się Sergio schował. Jak właściwie tą bramę zniszczyć. No tutaj od razu gra nam podpowiada, co zrobić. Ale to jest nie koniec jego ludzi.
Fuck, fuck, what happened? Some kind of fucking train?
No wysadziłam wam bramę.
Found him! Gonna throw flames!
No, nie mam ani granatów, ani koktajli Mołotowa. Niestety. Dobra, zabij Sergia. Najwyższa pora, gdzie jesteś, Sergio?
What do you want? Money? I can get you money.
Ja teraz będę chciał mnie przekupić.
My brother will destroy everything you know.
No to najpierw przekupstwo, a teraz groźby.
Finish this!
Dobra, Sergio, chodź tutaj.
You just winged me, asshole! You think you're the guy who's gonna kill me?
Tak. O, nie ma amunicji. Cholera, ja teraz nie mam. Ale spokojnie, mam inne sposoby.
What did I tell you? No one can touch me.
Czyżby? Typie! Ukryłeś się wśród wybuchowych beczek.
You ain't that lucky. Bastard.
Wait. No!
<laughs> No to Sergio spalił się żywcem. Szczęściarz. Taki z niego szczęściarz, że ukrył się wśród wybuchowych beczek. No faktycznie bardzo wiele szczęścia miałeś. Taki mądry byłeś. Myślałeś, że wybuchowe beczki cię ochronią przed śmiercią, typie. Wśród wybuchowych beczek to znajdziesz tylko śmierć. No i znalazłeś. Wiem z doświadczenia. No i teraz ty się dowiedziałeś. Creme de la creme.
After we killed Sergio, it was chaos for weeks. Our guys against their guys, and Morello gone to ground. But a boss can't stay hidden forever. For a don to be feared, he's gotta be seen. Finally, word came through that he was gonna break cover.
Będziemy zabijać Morello.
Morello wants to thumb his nose at us. Taking a show like there's not a war on, we'll meet him in the streets.
We do 'em like this. We wait outside the theater till the end of the show. All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas. In a crowd. Before they see us coming.
The theater's going to be packed. And not just with saps. There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too.
That's the goddamn point, Tom. We kill Morello in public. In front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge. And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salieri and his boys, you're dead.
Okay, boss. We'll get it done.
You take the machine guns. Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater.
Widzicie, jak Salieri się zmienił?
You keep the choppers hidden until you spot Morello.
And then you light 'em up. I want it to look like that white suit is covered in roses. You got it?
Sure, boss.
Teraz Salieri zaczyna pokazywać, jaki naprawdę jest okrutny. Że wcale się jednak może nie różni od Morella, biorąc pod uwagę to, co on tutaj mówi. No, że zadrzesz ze mną, to jesteś trupem. No. A gdy go pierwszy raz spotkaliśmy, to się kreował na takiego spokojnego <laughs> biznesmena, jak to sam określił. Się nazywa biznesmenem. Dobra, okej. Kończymy ten odcinek, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że nie było żadnych problemów. No nie, no nie powinno być. Trochę się martwię, biorąc pod uwagę to, że mi wyłączyli prąd akurat w momencie, gdy miałem komputer włączony. No ale nie no, odcinek się powinien normalnie dobrze nam nagrać. Dajcie łapkę w górę i emotkę ósmijkę tej buźki. No, dobrze by było, gdybyście dali. Mam nadzieję, że zdacie. Jakiś komentarz napisacie. To będzie na tyle. A w kolejnym odcinku zabijemy Morella. Bywajcie!